I co się dzieje? Gdzie ja jestem? Dlaczego ja leżę na jakimś łóżku? O fuj, to jest jakieś łóżko szpitalne, ale dlaczego jestem w szpitalu? Nie, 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 mi nic nie jest, ja się bardzo dobrze czuję chyba, no co? Ręce mam, nogi mam, głowa jest, wszystko na swoim miejscu. Dobra, wychodzę stąd, nie będę w jakimś szpitalu sobie siedzieć. Do widzenia. Ej, nawet nikt nie zauważył, że ja sobie stąd wyszłam. Ale czekajcie, skoro ja byłam w szpitalu, to musiało mi się chyba coś stać. Ale zupełnie tego nie pamiętam. To chyba był jakiś prank. A może ja nie miałam gdzie mieszkać, po prostu ja mieszkam... Co?
Mamusiu, co ty tutaj robisz? Mamo!
Ej, a co wy myślicie, że można tak sobie krzyczeć na całe miasto? Ja tutaj chcę spokoju.
Mamo, czemu wyszłaś ze szpitala? My właśnie do ciebie szłyśmy.
Jaki brzydki balon, jakie brzydkie kwiaty.
Hej, mamusiu!
Co to w ogóle jest?
Czemu brzydkie kwiatki? To twoje ulubione róże czerwone.
Ja was nie znam, odejdźcie. Wy chyba mnie z kimś mylicie, na pewno nie.
Mamo, ty się źle czujesz, wróć lepiej do szpitala.
Nie chcę nic! Jak to ja się źle czuję? Ja się bardzo dobrze czuję i bardzo dobrze wyglądam. Dobra, wiecie co? Przestańcie mnie prankować, nic od was nie chcę. Idźcie sobie, dobra? Na razie.
Ale mamusiu, to jest...
Nie znam was, dajcie spokój! Co ty za mną łazisz? No bo zgłoszę to na policję, że mnie prześladujecie.
Ale jak ty możesz własne dzieci wezwać na policję? To jest niemożne.
Jakie własne dzieci? Ja nie mam dzieci. Czego ty nie rozumiesz?
Ja jestem Amelka, to jest Krysia, a to jest Nelcia. Jesteśmy twoimi córkami.
Ja nie mam córek. Czego ty nie rozumiesz? Ja nie mam w ogóle dzieci. Ja nie znoszę dzieci. Nigdy bym nie chciała mieć dzieci. Ja na pewno nie trójkę.
Mamo, no co ty?
Trójka dzieci nigdy w życiu.
Ale ty masz więcej dzieci. Ty masz pięciolatki, Amelka i...
Przestań, przestań! Przestań, daj mi spokój! Daj mi spokój, dobra, uciekam stąd.
O, dziewczyny.
Uciekam stąd. Dobra, gdzieś się schowam. Wreszcie, nie wiem, co te małe gzupki chciały ode mnie. Jakieś dziewczynki za mną latają i krzyczą do mnie mama. Ja ich w ogóle nie znam. Kto to w ogóle jest? Dobra, ale chyba się odczepiły. Może wejdę sobie przez jakieś drzwi? O, lodziarnia! Ej, a może ja tutaj pracuję? No właśnie, przydałaby mi się jakaś kasa, bo nie mam kasy. Musiałabym się jakoś przebrać. O fuj, ubrałam jakieś ubranko, które miałam zapisane i to jest z jakąś różową bluzeczką. O chyda, nienawidzę różowego. Jakieś podarte spodnie, a co, nie było mnie stać na jakieś całe? Jakieś PatiX? Ale co to w ogóle jest PatiX? Team. Co to w ogóle znaczy? Nie no dobra, wiecie co? Muszę dzisiaj trochę tutaj popracować, zarobię sobie i pójdę kupić sobie nowe ubrania, bo to mi się totalnie nie podobają. Dobra.
Dzień dobry.
O nie, to znowu wy? Czego wy tutaj chcecie? Zgłoszę was za nękanie normalnie.
Mamusiu, czemu ty jesteś w lodziarni za Kasią?
Jaka mamusiu? Jeśli chcesz, to mogę cię ewentualnie obsłużyć, bo potrzebuję kasy na nowe ubrania, bo te są ohydne.
Okej. To nie muszę do ciebie mówić mamo, jak ciebie to wkurza, mogę do ciebie Mówić pani Patrycjo.
Patrycja? Ja nie mam tak na imię, ja jestem Amelka.
Co? Ja jestem Amelka!
Ej, ty! Co ty się pode mnie podszywasz? Ja mam na imię Amelia, rozumiesz to? Widziałam w swoich dokumentach, więc mi tu nie podskakuj, okej, mała?
W swoich dokumentach mama, ty się nazywasz Patty!
Dobra, zamawiasz lody czy co? Nie dyskutuję z tobą.
No, poproszę, jak mogę gumę balonową?
Oczywiście, guma balonowa, proszę bardzo.
To poproszę.
Jeśli chcesz zamówić coś, to jak najbardziej cię obsłużę. Proszę dla ciebie.
Okej, mamo, tylko jest taki problem. Dasz mi kieszonkowe, żebym mogła zapłacić?
Proszę dla ciebie. Ja wcale nie obsługuję żadnych małych babyków, które mówią do mnie mamusiu, bo ja nie jestem waszą mamą.
Pani Patrycja nie dała mi pani kieszonkowego w tym miesiącu i nie mogę zapłacić za te lody.
No to masz pecha, jak mama ci nie dała kieszonkowego, bo ja potrzebuję kasy, żeby...
Ale to ty mi nie dałaś kieszonkowego, bo byłaś w szpitalu.
Dobra, słuchaj, płacisz za te lody, czy mam zadzwonić po ochronę? No to zapytaj się Krysi może.
Dziewczyny, nie mam kasy!
Ej, co jest? Ej, co jest? Nie kradnij lodów! Musisz zapłacić, potrzebuję kasy, jestem spłukana!
Nie mam kasy, przepraszam!
No nie, no ja pójdę na policję, po prostu to zgłosić, no tak nie może być.
Mama nas chce zgłosić na policję.
O, jak tutaj ładnie! Pierwszy raz chyba tutaj jestem, nigdy nie widziałam czegoś takiego. O, uciekający z Brookhaven. Tu powinny być te niedobre dziewczynki, które kupiły lody i za nie nie zapłaciły. Ale wiecie co, może ja tutaj pracowałam, tak jakby mam takie w głowie coś, jakbym pracowała tutaj, tak jakoś czuję taki instynkt. O właśnie, tak coś podejrzewałam. Przecież ja nawet miałam zapisany strój, ja na pewno byłam kiedyś policjantką, bo ja tak do końca nie pamiętam. Ja jakby byłam w tym szpitalu, nie wiem po co i dlaczego i nawet nie pamiętam, gdzie ja pracowałam. Czy ja się mogę czegoś o sobie dowiedzieć tutaj w policyjnym spisie? Aj, Amelia, wpisałam Amelia. Mała Ami? To jest, to na pewno nie jestem ja. Ja bym nie była mała Ami. Ja mam na imię Amelia. Tyle widziałam w tych papierach w szpitalu, więc ja jestem Amelia. Wychodzi na to, że jestem jakąś osobą widmo, incognito i nie wiadomo skąd tutaj się znalazłam i co tutaj robię. Także, no nie wiem. O, dzień dobry, dzień dobry. W czym mogę pomóc?
Dzień dobry. Dzień dobry, ja nazywam się Antonina Trzecia Wielka i chciałabym zgłosić, że pieski sąsiada głośno szczekają.
No dobra, zapiszę sobie. Pieski sąsiada głośno szczekają?
A czy pani tutaj długo pracuje? Bo ja nie kojarzę pani.
Ja tu pracuję cały czas, tak mi się wydaje przynajmniej, że tutaj cały czas pracuję i ja mam zawsze dyżury dzienne.
Cały czas. Okej, a czy mogę zobaczyć legitymację pani policyjną?
A co ty będziesz mi dziecko gadała, że ja mam ci coś pokazać? Nie pokażę ci nic. To ty powinnaś mnie słuchać.
Bo ja pani nie kojarzę, a ja tutaj często chodzę, Na komisariat z różnymi zgłoszeniami i nie kojarzę, żeby pani tutaj była. Chciałam tylko zobaczyć legitymację.
Poczekajcie, muszę się wam przyjrzeć.
O,
Co wy tutaj robicie?
proszę zachować.
Czy wy sobie próbujecie zrobić pranka z policjantki?
Nie, nie robimy pranka z policjantki, po prostu. Czy pani się dobrze czuje? Jak ma pani na imię?
Poczekaj, poczekaj. Ja mam wrażenie, jakbym już was gdzieś widziała.
Nie, nie, nie. Ja tutaj widzę pierwszy raz panią na komisariacie. Ja jestem Antonina Trzecia Wielka, tak jak mówiłam, i nie znamy.
Antonina? Nie znam nikogo takiego o tej... A dobra, ja sobie wpiszę i sprawdzę, dobrze. Czy jakaś Antonina mieszka na Brookhaven?
Mogłam się przejęzyczyć.
Mam cię! Nikt nie mieszka o takim imieniu na Brookhaven! Idziesz do celi! Próbowałaś mnie okłamać!
Ale proszę tylko nie zamykać moich sióstr!
Oczywiście wszystkie idziecie razem, bo przeszkadzacie mi. Zapraszam.
Ale jak tak... Pani mnie nie
Jeszcze będziesz się dużo jąkać, to za jąkanie też będziesz siedziała rok dłużej w więzieniu.
O nie, no pani sobie żartuje. Mamo, nie zamykaj nas, błagam cię!
Jaka mamo? <gasps> A to wy jesteście!
Mamo, no chciałam z tobą tylko pogadać.
To wy jesteście? O dobra, to wy ze mną tak, to ja z wami inaczej teraz postąpię.
Mama, nie zamykaj nas w celi, no błagam, nie każ mi tam włazić.
Do celi, bo dostaniecie z łuku.
Dobrze, przepraszam, przepraszam!
A masz! Do celi! Ale już! I nie wyjdziecie teraz stąd nigdy, rozumiecie? Będziecie tu siedzieć.
Mamo, no nie wygłupiaj się, ty nigdy nie byłaś policjantką. Wszystko ci mogę opowiedzieć o tobie, zapytaj mnie, o co chcesz.
Ja wiem, kim ja jestem. Ja mam na imię Amelia i jestem policjantką.
To mi się wszystko pomyliło w głowie.
Nie! Na pewno nie! A nieważne w ogóle, co ty będziesz mi mieszać w głowie, bo ty mi mieszasz cały czas!
Patty, Patty, masz córki pięcioraczki, adoptowałaś kiedyś Amelkę, masz też syna.
Pięcioraczki, jasne, ja bym chyba oszalała, gdybym miała jakieś pięcioraczki. Cicho bądź!
Puścić!
Cicho bądź! Dobra, ja muszę wyjść z tej policji, bo ona mi miesza w głowie, ta dziewczynka.
Tutaj, otwórz to!
Zostańcie sobie tam na zawsze, potrzebuję spokoju. Dobra, wiecie co, ja nie wiem, może ja naprawdę nie jestem policjantką, nie pracuję w lodziarni, nie pracuję na policji, to może kim ja jestem? Może pracuję w burgerowni, a może pracuję w banku, albo u dentysty, albo nie wiem. Ale jeszcze nic nie zarobiłam. Nie mam złamanego grosza na koncie, ale w sumie ja nawet nie wiem, czy ja mam konto. Czy jestem w stanie zobaczyć jako policjantka, czy mam coś na koncie? Dobra, wpisuję sobie wszystkie informacje, tutaj niezbędne dane, ale na jakiej działce ja w ogóle... Jak wygląda mój dom? O, ja nie pamiętam.
Ej!
Jaka jest moja działka? Ja mam na imię Amelia, ale jak wpisuję...
Ja wiem, jaka jest twoja działka.
Ja wiem, mogę ci powiedzieć!
Co ty robisz? Jak ty wyszłaś z celi, jak ja cię tak zamknęłam dobrze!
Nieważne, chodź, chodź, zawiozę cię do twojego domu!
Dobra, co ty za mną chodzisz? Nie wytrzymam. Nie wytrzymam z nimi. Co ja mam z nimi zrobić?
Mamo!
Nie jestem twoją mamą! Ostatni raz do ciebie mówię!
Chodź tutaj, chodź tutaj, nie ma czasu.
Co ty robisz? Co ty mi robisz? Puść mnie! Puść mnie!
Nie!
Już! Puszczaj mnie! Wypuść mnie stąd!
Poczekaj, zawiozę cię tylko do twojego domu, no zaufaj mi!
Pójdziesz do celi za utrudnianie mojej pracy! Nie można przeszkadzać policjantowi w czasie jego dyżuru.
Ale ty... Mama, bardzo mi przykro, ale ty ostatni czas nie miałaś pracy, bo zajmowałaś się mną, adoptowałaś mnie i chciałaś mnie dobrze wychowywać, a wcześniej pracowałaś.
Jak ja bym cię adoptowała, to bym zwariowała. Ty co chwilę gadasz. Ja nie lubię takich gadów.
No i właśnie taka jestem trochę zwariowana, bo jak mnie poznałaś, to ja nie byłam taką gadułą, ale potem się trochę rozkręciłam. Zobacz, zobacz, to jest twoje zdjęcie, widzisz?
O fuj, jakie niekorzystne to nie jest
Ty jesteś, to jest działka 33, to jest nasz domek, zobacz to!
No dobra, no to zobaczę ten dom, ale tak szczerze mówiąc...
Nawet się wszystko przypomni, no wejdź tutaj, nawet masz klucz, zobacz!
Co?
To wszystko będzie działać, możesz zamknąć i otwierać, to ty możesz to robić!
Na pewno nie mogę tego robić, bo...
Kliknij, no kliknij, zobacz, zobacz tutaj, kliknij na tą kłódkę.
No i co, klikam i nic się nie dzieje.
No jak to?
No, to nie ja.
Zepsuło się?
Chyba się zepsuło. Ha, ha, ha. Ale to na pewno nie jest mój dom, bo ja bym w życiu tak nie urządziła domku.
Mama, ale...
I ja w ogóle nie lubię ryb.
Jak tak nie...
Ryby śmierdzą.
Rybki? To są twoje ulubione rybcie, ty je kochasz karmić!
Po co tyle basenu? To jest marnotrawstwo. Woda, znaczy ziemia nie ma wody, kończą się zasoby wody i ja bym miała mieć tyle wody w basenie. To nie jest w moim stylu.
Co ty gadasz, mama? Mama, chodź, chodź, zalogujesz się na komputer i zobaczysz, tam są wszystkie twoje dane, nasze zdjęcia.
Nie, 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 to nie jest mój dom. Nie, bo ja muszę iść do pracy, muszę iść do pracy.
Ale ty nie masz pracy!
Wiem! Przypomniało mi się! Przypomniało mi się. Ja chyba jestem dentystką. No, bo mnie teraz tak ząb zabolał i jakbym musiała iść do dentysty, ja sobie...
Mama, ale ty nie skończyłaś szkoły medycznej, ty nie możesz pójść do...
A skąd ty wiesz, co ja skończyłam, a co nie? Czekaj, czy ja umiem jeździć na rowerze?
Bo cię znam!
O, na czymś takim! Wow!
Ty nigdy nie skaczesz na pogo, co ty robisz?
Woohoo! Chyba na rowerze nie umiem jeździć, bo mam jakieś pogo, to wychodzi na to, że tylko na tym mogę skakać. Idę do pracy, jestem dentystką, woohoo! Tak jest! No, no, no. Ząb mnie trochę boli, ale w sumie nic takiego nie jadłam. Może przez tą pracę w lodziarni, jak smakowałam te czekoladowe lody. Dobra, jak tak patrzę na tą przestrzeń, to trochę jakbym już tutaj była. Chyba jestem dentystką. No tak, przecież wszystko się zgadza, ten strój idealnie na mnie pasuje. Ja jestem dentystką, tylko jakby to... Jak się robi? Może ja spróbuję się położyć na tym fotelu? Czekajcie, ja zaraz coś znajdę. O, to jest na pewno dentystyczne, to też jest dentystyczne i to też jest. Tak, i myślę, że to też i to też.
Dzień dobry, kto tutaj jest? Jestem w poczekalni.
Dzisiaj jest zamknięte.
Ale bardzo boli mnie ząb, proszę o pomoc, bardzo mi bolą zęby.
Czekaj, bo akurat mam klienta.
Nikogo tutaj nie widać oprócz pani.
Ja tutaj sobie naprawiam zęba.
Pani dentystko, błagam, nie wytrzymam z bólu.
Tak, no nie wierzę, to znowu wy?
Ale ja nie żartuję, proszę mi pomóc, skoro jesteś dentystką, mnie tak boli szóstka na górze lewa, błagam, zerknij na to, proszę pomóc mi, okropnie mi boli ząb, ja się szybko położę.
Dobra, ale masz kasę czy nie masz kasy?
Mam kasę, wszystko mam, proszę tylko napraw mi tego zęba.
No dobra, poczekaj, poczekaj, bo ja na pewno umiem to robić, ja już to robiłam, czuję to, poczekaj.
No właśnie, no.
Ach, jaju.
Co się robi? Możesz wszystko opowiadać, co mi robisz, dobrze?
Dobra, dobra. To poczekaj, mamy takie coś, to się tak robi. O.
To jest grzechotka dla dzieci, wiesz?
Nie, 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 to jest do zębów, przecież wiem, co ty gadasz.
Okej.
O, tutaj tak, trzeba złote.
To jest mój puchar za konkurs cylinderki. Co ty z nim robisz?
Nie no, poczekaj, bo ja teraz jak będę ci uderzać w ząb tym, no to ci wypadnie ząb. O, a chyba o to chodzi, prawda?
Stracić tego zęba, masz go
Dobra, to poczekaj, poczekaj, tu, o.
Czemu ty czeszysz mnie szczotką do włosów?
To nie jest do włosów, to jest do zębów, do głaskania zębów.
Taka wielka szczotka do... Co? Czemu mi głaszczesz zęba?
No bo żeby były błyszczące.
Ale ty masz mi wyleczyć go, musisz wziąć wiertło i zrobić mi.
Czy ty chcesz mi powiedzieć, co ja mam robić? Chyba znam się na tej pracy. Siadaj tu.
A ty wiesz, co ty robisz?
A, <laughs> strzelam. Puf, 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 puf.
Co ty wyrabiasz?
A masz, a masz. Dobra, to chyba jednak nie pracowałam tutaj, tak mi się wydaje. Wiecie co?
A mnie dalej boli ząb, a ty mi nie pomożesz.
No to masz pecha, ja już tu nie pracuję, to nie jest moja praca.
Zębami, patrz, zepsułaś mi wszystko.
O, co to za rower? O, jaki fajny. Wow, jak się tym jeździ! A! O, o.
Co ty wyrabiasz?
O, o. O, o.
Wychodź stąd, wychodź z tej wody!
O, nie! Ja nie umiem pływać! Nie umiem pływać!
O, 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 o!
Pomocy!
Chodź tutaj!
Pomocy!
Chodź, złapię cię, poczekaj!
A! Złap mnie, pomocy! Nie mogę pływać! A, no dobra, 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 dzięki.
Zobacz, co mi zrobiłaś zębami.
Ładne masz. Bardzo ładne.
Straszny ząb!
No nie, mi się wydaje, że takie są modne teraz, bo wydaje mi się, że gdzieś wygląda...
Powybijałaś mi je! Zamykam już buzię, nikomu nie pokazuję tych zębów. Masakra, co ty mi zrobiłaś. Nie jesteś dentystką, nie jesteś policjantką, nie jesteś nikim.
To kim ja jestem?
O, jesteś Patty X.
Jestem nikim? Dobra. To teraz powiem wam tak.
Dobra, chodź, chodź.
Żebyśmy się już Zostaw mnie, ja nie wracam do żadnego szpitala!
Wracasz do szpitala, to nie jest już śmieszne, mama, ty się wygłupiasz cały dzień.
Wracam do szpitala! Ej, ja jestem klaunem w cyrku!
O nie,
Przypomniało mi się, zobacz, ja umiem jeździć na jednym kole. Wow! Ja jestem klaunem, jestem klaunem.
Mama, nie jesteś klaunem, uspokój się.
Uhu, jestem klaunem, bo ja tak umiem, a chyba bym tak nie umiała.
Mama, a czy pani lubi cukierki?
Nie.
A chipsy?
Tak?
O, to wiem, gdzie są najlepsze chipsy w mieście, proszę za mną.
Naprawdę? A kupisz mi?
Tak, tak, kupię, proszę.
O nie, to jest szpital, ja umiem czytać, jeszcze nie zapomniałam.
Proszę. Nie, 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 nie. Tutaj naprawdę na tyłach szpitala są najlepsze chipsy, przysięgam.
Nie, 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 ja słyszałam o tym, że tutaj jest fajny sklep, tu jest fajny sklep, gdzieś tutaj. Tutaj słyszałam. Gdzie są chipsy? Chipsy.
Co tutaj zobacz, jest napisane?
O, tutaj na pewno są w tej trumnie chipsy, w takim pudełku tu.
Wychodź stąd!
Tu muszą być chipsy, dajcie mi chipsy, no gdzie są chipsy?
Mama, ty jesteś... No ja ci pokazuję, gdzie są chipsy, musisz iść za mną, chodź.
Nie, a tutaj co jest, ej? To jest jakiś dom, ej, może to jest mój dom, może ja tutaj mieszkam.
Mama!
O.
Na przystanku autobusowym?
Jakim przystanku? To nie jest przystanek, to jest mój dom, zobacz, telewizor jest z tyłu.
Jest ikonka autobusu, zobacz!
No bo może sobie taki znak kupiłam, bo mi się... Bo może... <gasps> Ja wiem. Ja tu mieszkam, to jest mój telewizor, tu jest ikonka autobusu i ja po prostu jestem kierowcą autobusu w Brookhaven.
Co ty znowu wiesz? Mama, przestań! Uspokój się, to jest nie jest śmieszne.
Tak, to ja jestem... Ja po prostu zawożę dzieci do szkoły, ja tak. Ja kocham autobusy, no.
Ty nie lubisz jeździć autobusem, a musisz to robić przez nas, bo masz za dużo dzieci.
Dobra, zawiozę was do szkoły, tylko gdzie jest szkoła? Gdzie jest szkoła?
O, ja wiem, gdzie jest szkoła, mogę ci powiedzieć, ale obiecaj, że się uspokoisz.
Ja wiem, gdzie, ja już wiem, gdzie jest szkoła, przypomniało mi się.
Pamiętasz? O, w końcu ci się coś przypomniało.
Już wiem, gdzie jest szkoła, tak! A tu chyba się zwiększa prędkość.
Uff. Ej, tam się skręcało! Ej, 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 zwolnij, to nie jest do szkoły, co ty robisz?
No tu jest szkoła!
Na stacji benzynowej?
Tu jest szkoła, proszę wysiadać, bo już mam następny kurs. Do widzenia.
Mama!
Do widzenia, wracam do domu!
Mamusiu!
Wracam!
O, co ty wyrabiasz? Mama, zatrzymaj się, ty się rozbijesz zaraz, co ty robisz?
Dobra, tu jest mój dom i nikogo nie słucham. Zostaję sobie tutaj na zawsze, koniec, kropka.
Patty, poczekaj, tylko ostatnią rzecz ci powiem, dobra? Poczekaj, spokojnie, nie denerwuj się na mnie.
No co ty chcesz mi znowu powiedzieć, no?
Chodź tutaj, chodź. O, wszystko będzie dobrze.
Jak ty tak... Co ty zrobiłaś? Czemu ty mnie uwięziłaś?
Nie denerwuj się, mama, to jest dla twojego...
Wypuść mnie!
Widzowie, proszę, widzowie, przypomnijcie dla mamy, kim ona jest, napiszcie jej w komentarzach. Napiszcie w komentarzach wszystko, żeby moja mama pamiętała, kim ja jestem, kim są dziewczyny, kim ona jest, to wszystko to jest prawda. Moja mama chyba zwariowała, ona straciła pamięć!